Dzisiaj mamy dni otwarte funduszy europejskich. Możemy przedstawić zakład utylizacji odpadów, który został wybudowany w ramach funduszy europejskich. O środki europejskie staraliśmy się bardzo, bardzo długo. Po pierwsze nasze przymiarki, ażeby można było zrealizować rozbudowę zakładu, to był rok 2003. Przygotowaliśmy całą specyfikację warunków, jakie w tym momencie trzeba było spełnić. Przesłaliśmy to do Komisji Europejskiej, całą notyfikację żeśmy przeszli w kraju. No i w Komisji Europejskiej projekt nasz, racjonalizacja gospodarki odpadami komunalnymi i rekultywacja składowisk w Elblągu, został zarejestrowany, ale z uwagi na to, że było brak środków lokacyjnych, został przekazany do następnej puli środków unijnych. I w związku z taką sytuacją projekt został zawieszony, ale rozpoczęliśmy następne starania w 2008 roku. Ponownie żeśmy złożyli odpowiedni wniosek. W 2009 roku otrzymaliśmy pozytywną informację, że rozbudowa zakładu utylizacji odpadów jest możliwa i może być realizowana. 29 czerwca 2009 roku została podpisana umowa na dofinansowanie i od tej daty rozpoczęliśmy realizację projektu polegającego na rozbudowie sortowni, budowie kompostowni, placów składowych odpadów budowlanych, wielkogabarytowych, jak również rozbudowy kwatery balastu, a z uwagi na to, że po procesie sortowania kompostownia, po kompostowaniu również zostaje pewna frakcja, którą trzeba będzie złożyć na kwaterze balastu. Jak również w ramach projektu został pobudowany budynek administracyjny. Wybudowaliśmy agregaty prądotwórcze, wykorzystując biogaz, który jest w naszym kopcu bioenergetycznym do tej pory składowanych odpadów. Cały projekt nasz kosztował 78 milionów złotych, w tym dofinansowania z Unii Europejskiej było 42 miliony. Projekt został zakończony otwarciem zakładu w 2013 roku uroczystym, a eksploatacja rozpoczęła się sortowni w 2012 roku. Od tej pory realizacja przebiega w sposób normalny.
Przyjmujemy odpady z 16 gmin województwa warmińsko-mazurskiego. Tworzymy tak zwany region północny. Jest to gminy powiatu elbląskiego, gminy powiatu braniewskiego i miasto Elbląg. Jest to objęcie naszym systemem około 212 tysięcy mieszkańców. Przyjmujemy w granicach około 55 tysięcy ton odpadów komunalnych, a globalnie wszystkich zakład w 2014 roku przyjął 69 993 tony.